Hejka, z tej strony domiś z kanału PackMiKo. W dzisiejszym filmie chcielibyśmy Was zachęcić do udziału w pierwszej akcji charytatywnej historii naszej ekipy. Będzie to pierwszy event takiego typu, który będziemy organizować. Cieszymy się z tego i liczymy na Wasz wkład w całą tą akcję. Według ankiety, którą przeprowadziliśmy na Discordzie, zagłosowaliście, by uzbierać pieniążki na wybrane schronisko w Polsce dla zwierzaków. Więc kierując się przy okazji tym, że mamy kilka osób w ekipie z Olsztyna, to wybraliśmy schronisko dla zwierząt w Olsztynie. Ponadto nasza ekipa planuje specjalne eventy podczas tego okresu. Między innymi podcasty z gośćmi, stream na naszym głównym kanale packmiko, giveawaye, turniej Lola 1 na 1 oraz packmiko Clash vs widzowie. Zapraszamy bardzo serdecznie do udzielania się podczas tego wydarzenia i zachęcamy do wpłacenia nawet skromnej złotóweczki, która da tym zwierzakom nadzieję i szansę na lepsze jutro. To tyle ode mnie. Mówi do Was domiś, trzymajcie się i cześć.